No to tutaj razem z Kubą zrobiliśmy prezentację o tym, jak różni dyktatorzy dochodzili do władzy. No i jakby można rozpocząć jakąkolwiek prezentację o dyktatorach, nie zaczynając od człowieka tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku według czasopisma Times Adolfa Hitlera. Już w wieku trzydziestu lat w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym Hitler dołączył do D A P, niemieckiej partii robotników, która później zmieniła się na bardziej narodowo-socjalistyczną, tak zwaną N S D A P, w której Adolf Hitler został Führerem. Po kryzysie z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku oraz niemieckiej hiperinflacji spowodowanej traktatem wersalskim, ludzie w Niemczech zaczęli się zwracać do skrajnych partii politycznych, komunistycznych K P D i S P D oraz narodowo-socjalistycznego N S D A P, w wyniku czego w wyborach do parlamentu najpierw w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku N S D A P zajęło drugie miejsce, a potem w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim pierwsze. No i jest to również przykład, dlaczego demokracja nie działa. I tutaj po lewej możecie zobaczyć, no, jak wyglądały wybory w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, a to jest układ głosów, z których regionów jakie głosy poszły. I drugim, już mniej znanym dyktatorem był Francisco Paulino Hermenegildo Teodulo Franco i Bahamonde Salgado Pardo, zwany również jako generał Franco. Został on dyktatorem państwa hiszpańskiego po wygranej wojnie domowej spowodowanej zamachem stanu przez Francisco. Główną przyczyną zamachu była skomplikowana i kontrowersyjna procedura wyborcza, która dawała prawicy, e, która miała pół procenta mniej głosów, aż sto czterdzieści cztery mandatów mniej, co pozwalało lewicy kontrolować tak naprawdę wszystko, włącznie z policją i żandarmerią, oraz pozwalało im kierować sądownictwem i tym, kto siedzi w więzieniu. Sam Franco był dowódcą wojsk w Maroko i pomagał im dostać się na półwysep, by pomagali innym. Ta wojna domowa była według niego krucjatą przeciwko komunizmowi, przez co tak mało osób o niej źle mówi, bo niszczenie komunizmu i lewactwa jest czymś na porządku dziennym dla każdej osoby z rikszem. No i tutaj po prawej na dole jest pokazane, jak wyglądała ta wojna, jak wyglądał tak jakby, no, które tereny były przez kogo na początku zajmowane. A tutaj wyniki wyborów z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, że no, pół procenta mniej głosowało na prawicę i dostali dużo mniej mandatów.
W przypadku Augusto Pinocheta wszystko zaczęło się od wyborów prezydenckich, które miały dziwny format i zakładały, że ten, kto wygra w pierwszej turze, zostanie prezydentem i nie potrzebuje pięćdziesięciu procent głosów. W ten sposób wspierany przez wolny świat z Ameryką na czele Alessandri przegrał minimalnie wspierany przez komunistów Allende. Allende zaczął wprowadzać socjalistyczne reformy. Na początku jakoś to działało, jednak było to spowodowane sztucznym poprawianiem statystyk, na przykład poprzez zatrudnienia pracowników przez państwo i zakazywanie zwalniania ich.
co na krótki okres czasu spowodowało wzrost gospodarczy i spadek bezrobocia. Jednak skończyło się to hiperinflacją i wielką zapaścią gospodarczą. Zaczęły się strajki, obie strony miały swoje bojówki. Jedna wspierana przez U S A, a druga przez Kubę. Doszło do nieudanego zamachu. Allende zastąpił policję amatorami będącymi działaczami partii, czym złamał konstytucję. Parlament więc wydał deklarację o upadku demokracji i dał zielone światło do puczu dowodzonego przez Pinocheta, po którego stronie stanęło wojsko. Wszystko zdarzyło się w nocy z dziesiątego na jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i po krótkich walkach pucz zakończył się powodzeniem. Dyktatorem został wspierany przez Amerykę Pinochet, który był prawdopodobnie w tej sytuacji jako jeden z niewielu dyktatorów mniejszym złem, ponieważ e, e, uchronił Chile przed e, rządami komunistów, które byłyby prawdopodobnie jeszcze gorsze. Co prawda Pinochet, rządy Pinocheta również były krwawe. E, zasłynął między innymi z rzucania komunistów z helikoptera, w czym jest do dzisiaj kojarzony. E, jednak prawdopodobnie e, za komunistów by zginęło jeszcze więcej ludzi. Dzięki, aktualnie Chile dzięki, prawdopodobnie dzięki temu są jednym z najbogatszych państw w Ameryce Południowej. Kaczyński już od najmłodszych lat lubił kraść, bo już w wieku trzynastu lat postanowił ze swoim bratem ukraść księżyc. Po wielu latach postanowił zacząć jednak okradać Polaków. Pierwszy raz w roku dwa tysiące piątym, kiedy po aferach w S L D scena polityczna w Polsce się kompletnie wywróciła i wszystko wskazywało na to, że rządzić będzie koalicja P O PiS. Wynik wyborczy również na to wskazywał, jednak ostatecznie pokłócili się o stołki i PiS utworzył rząd z Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin. Jednak po dwóch latach się pokłócili i Kaczyński stracił władzę. Wydawało się już, że nigdy jej nie odzyska. Jednak Kaczyński postanowił pójść w populizm i obiecał każdemu pięć złotych na dziecko. W połączeniu z aferą podsłuchową w P O i korzystnym dla niego systemem wyborczym, który wyrzucił głosy na Lewicę i Korwina do kosza, udało mu się osiągnąć pełną władzę nad Polską i mają do dzisiaj.